Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak przygotować siebie do pracy w lesie w trudnych warunkach zimowych. Temat odpowiedniego ubioru do pracy zimą nie jest prosty, ponieważ każdy człowiek ma nieco inne wymagania, nieco inne, inaczej organizm reaguje na wysiłek fizyczny. Jednym jest za gorąco, nawet w jednym swetrze powiedzmy, a inni marzną w wielowarstwowym ubraniu. Ale pewne generalne zasady warto znać. Przede wszystkim warto korzystać z odzieży termoaktywnej, czyli z takiej, która nie tylko zatrzymuje odpowiednią ilość ciepła, ale także jednocześnie odprowadza wilgoć emitowaną przez naszą skórę, odprowadza poza pierwszą warstwę, czy poza po prostu ubranie. To można osiągnąć przez właśnie korzystanie z podkoszulki czy z różnych elementów odzieży takiej termoaktywnej. Inaczej mówimy, że to jest odzież niepocąca się, tak? Bo właśnie przez te, przez te ubrania ta wilgoć przechodzi dalej, jest odprowadzana, nie pozostaje na skórze. My w swojej ofercie mamy no, komplet i na tułów, podkoszulka z długim rękawem i jest też, są też kalesony, które warto założyć pod spodnie ochronne. Oczywiście są one z tej samej tkaniny odprowadzającej wilgoć, także nie będziemy się pocić, nie będą to, będziemy mieć komfortowe warunki pracy. Kolejne warstwy, czy swetry, czy jakaś inna odzież, jakkolwiek ją nazwać, też powinna umożliwiać pochłanianie, pochłanianie tej wilgoci, żeby rozchodziła się ta no, ciepło i wilgoć po grubej warstwie tego, co mamy na sobie. Z wierzchu oczywiście kurtka, kurtka tak zwana drwala, która nie tylko jest ta w tych ochronnych kolorach, nie tylko ma odpowiednie kieszenie, odblaski, wywietrzniki, ale proszę Państwa też chroni przed wiatrem. Więc z jednej strony odprowadzamy wilgoć, jest ona pochłaniania w grubej, chłonnej warstwie ubrań wewnętrznych, a ochrona przed wiatrem czy przed wilgocią zapewnia nam ta odzież zewnętrzna. To może tyle o tułowiu i nogach, choć do nóg jeszcze wrócę na końcu, a teraz głowa. Kask oczywiście obowiązkowy w pracy w lesie, ale pod kaskiem, jeśli temperatury tego wymagają, dobrze jest założyć czapkę.
I też znowuż od indywidualnych wymagań to zależy, czy od temperatury otoczenia, czy to będzie trochę cieńsza, czy troszkę grubsza czapka i na nią dopiero zakładamy kask. Niżej, no niżej mamy naszą szyję. Też dosyć wrażliwy u niektórych fragment ciała. Nie radzę zakładać odzieży z golfem, bo golfu nie da się no, zdjąć samego, tak? Ale ja tu mam taką bandanę, czy szalik może być, ewentualnie właśnie taka bandana, którą można złożyć czy zmarszczyć i bardzo dobry, bardzo dobry komfort cieplny daje, jednocześnie pełna swoboda ruchów pozostaje przy użyciu tej, tej, tego elementu. O, mówiłem o kurtce, o spodniach, oczywiście spodnie z wkładką antyprzecięciową, z wywietrznikami, bo no, stosowanymi najczęściej latem w dobrych, wysokich temperaturach, ale i zimą można z nich skorzystać, jeżeli czujemy, że tak, no jest taka potrzeba przewietrzenia, przewietrzenia wnętrza spodni. Jeszcze parę słów o dole mojej garderoby. Buty drwala z wkładką antyprzecięciową, buty skórzane oczywiście, na grubej zelówce z dobrym protektorem, zapewniającym przyczepność dobrą do podłoża. Naokoło z fragmentem gumy, który zabezpiecza przed zamoczeniem. Oczywiście buty możemy impregnować, czy to sprayami, czy specjalną pastą do, zapobiegającą namaczaniu. Dają bardzo dobry komfort cieplny przy zastosowaniu, tym bardziej przy zastosowaniu jakiejś grubej wełnianej skarpety. Chcę zwrócić uwagę na wykończenie tych spodni. Otóż od spodu, o nawet się tutaj już zahaczyło, od spodu te spodnie są zaopatrzone w haczyk, który właśnie zaczepia się o sznurowadło buta i to, i to powoduje, że przy chodzeniu ta nogawka mi się nie podniesie. Dodatkowym elementem jest ściągacz, który po ściągnięciu, jeszcze tam ten pasek trzeba włożyć, po ściągnięciu opina mi dół nogawki ściśle do buta. Zapobiega to nabieraniu czy wchodzeniu śniegu, gdybym chodził po głębokim śniegu, ten śnieg nie będzie miał którędy wejść i zamoczyć mi no, nogi po prostu wysoko, bo ta, ta, nogawic, ta nogawka jest ściśle przylega do, do buta. No i cóż, został nam jeszcze jeden element ubioru, rękawice. Rękawice oczywiście z wkładką antyprzecięciową, ogrzewane rękawice ogrzewanymi uchwytami pilarki. Bardzo istotną rzeczą jest to, żeby te rękawice przez cały okres pracy były po prostu suche, bo jeśli będą mokre, będą cały czas wychładzane. Ręce będą wychładzane. Suche rękawice pozostaną wtedy, jeśli tylko narzędzia będziemy chwytać tymi rękawicami, czyli pilarkę przede wszystkim, siekierę oczywiście, a i nie chwytamy rękawicami drewna. Do chwytania drewna służą kleszcze, hak. W ten sposób tymi narzędziami, chwytając tylko ich rękojeście, a nie dotykając drewna, zachowamy, zachowamy suche, ciepłe, zdrowe, sprawne ręce. Jak widzicie, warunki w lesie są bardzo zmienne i dobrze jest się z głową przygotować do różnych warunków pracy. O tym, co poza dobrym ubiorem i dobrym sprzętem warto mieć przy sobie w lesie, opowiem w następnym odcinku. Cześć!